Szanowni Państwo, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski.
W imieniu mieszkańców powiatów lubańskiego i lwóweckiego serdecznie witam pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego na naszej pięknej ziemi leśniańskiej.
Ostatnim przystankiem we wczorajszej podróży prezydenta R P Bronisława Komorowskiego po Dolnym Śląsku było spotkanie z przedstawicielami powiatu lubańskiego i lwóweckiego na Zamku Czocha. Prezydent przyznał, że na Zamku Czocha jest po raz pierwszy w życiu i zaczął przemówienie od żartu.
Miejsce jest wyjątkowo piękne, i, ale jednocześnie w jakiejś mierze, po pierwsze jest to do nadrobienia, pani dyrektor powiedziała, że tu wojskowi mają zniżkę, dwadzieścia procent zdaje się pan kapitan, trzydzieści procent pan generał, więc ja liczę, że zwierzchnik Sił Zbrojnych też się na coś załapie, więc <laughs> być może przyjadę.
Starosta lubański oraz starosta lwówecki pokazali krótkie prezentacje dotyczące obu powiatów. Zwrócili uwagę na walory i sukcesy powiatów, nie zapomnieli wspomnieć o bolączkach. Zwrócili uwagę na walory i sukcesy powiatów, nie zapomnieli wspomnieć o bolączkach, na przykład o powodziach.
Mam nadzieję, że kolejne transze środków wpłyną na teren naszego powiatu, a jest co usuwać, bo rzeczywiście straty na terenie powiatu w mieniu gmin i a, powiatu lubańskiego to jest kwota dwieście czterdzieści milionów złotych. Ta tragedia nie ominęła również powiatu lwóweckiego.
Mamy oczywiście swoje marzenia. Chciałoby się nam, aby te nasze perełki przyrodnicze, krajobrazowe, geologiczne, ludzkiej twórczości, można było do nich szybciej dojechać, a więc program drogowy to jest nasza główna bolączka. Mamy nadzieję, że dzięki naszemu i uporowi, pomysłowości i współdziałaniu z każdą władzą i na każdym szczeblu uda się nam te problemy rozwiązać.
Chciałem serdecznie podziękować za całą prezentację obu dorobku obu powiatów, ale chciałem powiedzieć, że to, co brzmiało szczególnie jakby miło w moich uszach, to każde słowo, każde zdanie, każde przypomnienie wysiłku na rzecz modernizacji, na rzecz rewitalizacji, na rzecz jakiegoś remontu, a więc wykorzystania tego, co nam przypadło w wyniku historii, nam Polakom, tutaj na tych ziemiach.
Prezydent podkreślił, że będąc w takim miejscu widzi się pracę pokoleń i to, jak ważna jest długotrwałość wysiłku.
Widać więc po tym zamku, zamku Czocha, widać, jak ważne jest Jak ważna jest umiejętność wykorzystania szansy nawarstwiania się ludzkiej pracy. Nie rozpoczynania ciągle od zera, ciągle od fundamentów, ciągle od początku. Jak ważne jest, widać tutaj, umiejętność ciągłego zagospodarowania na nowo tego, co się dostało w wyniku historii, w wyniku werdyktów Pana Boga, natury. To wszystko, i to jest ta wielka umiejętność, która nie jest naszą silną stroną. My trochę przez historię, trochę przez charakter ciągle musieliśmy albo chcieliśmy zaczynać od nowa. Ciągle nam lepiej wychodzą inwestycje niż na przykład modernizacja. Często wolimy budować coś na nowo, niż coś rewitalizować.
Nawiązał także do dwudziestopięciolecia wolnej Polski.
My dopiero obchodzimy dwudziestopięciolecie naszej wolności. To jest mgnienie, ale to jest jednocześnie jedno poko- polskie pokolenie. Widać więc, że widać dzisiaj, ile przez te dwadzieścia pięć lat udało się nam zrobić i tutaj w tych powiatach, ile jest nas jeszcze czeka, żeby przezwyciężyć coś, coś gdzieś głęboko tkwi w nas samych, w doświadczeniu także i Pomorza Zachodniego, Prus Wschodnich dawnych, ziemi lubuskiej, Dolnego Śląska. Tej ciągłej tymczasowości, tego ciągłego, ciągłej potrzeby budowania naprawdę od nowa naszego życia, naszego polskiego życia.
Na Zamku Czocha głowie państwa w trakcie wizyty towarzyszyli między innymi minister kultury i dziedzictwa narodowego Bogdan Zdrojewski, marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski, wojewoda dolnośląski Tomasz Smolarz oraz parlamentarzyści.
Wszystkiego dobrego również na święta. Życzę Państwu radości w domach, radości w instytucjach, radosnych, dobrych świąt Wielkiej Nocy.
Zamek Czocha był ostatnim przystankiem prezydenckiej wizyty na Dolnym Śląsku. Wcześniej odwiedził Lubiąż. W południe prezydent wziął udział w uroczystościach sześćdziesiątej dziewiątej rocznicy forsowania Nysy Łużyckiej na cmentarzu żołnierzy drugiej Armii Wojska Polskiego w Zgorzelcu. Następnie był w Leśnej, tam w rynku spotkał się z mieszkańcami miasteczka.